Allan Krupa odcina się od dzieci Dariusza Krupy. To nie jest moja rodzina. Tylko u nas. Syn Edyty Górniak, pięćdziesiąt litrów, jest wściekły na swojego ojca. Dariusz Krupa, czterdzieści siedem litrów, osiem lat temu zniknął z jego życia i do dziś nie odnowił z nim kontaktu. Za to po raz kolejny układa sobie życie na nowo. Jak pochwalił się w mediach, ma nową partnerkę i kolejne dziecko. Ale Allan Krupa, dziewiętnaście litrów, nie chce mieć nic wspólnego ani z ojcem, ani jego dziećmi. Dariusz Krupa w dwa tysiące czternastym roku spowodował śmiertelny wypadek samochodowy. Gdy trafił do więzienia, przestał odzywać się od syna. Allan Krupa czekał na to przez kilka lat, aż w końcu przestał. Dopiero rok temu Dariusz napisał do syna na Instagramie, a dziś apeluje do niego w mediach. Ale taki rodzaj naprawiania kontaktów nie interesuje chłopaka. To tylko jakaś żałosna próba poprawienia swojego wizerunku, powiedział Allan Krupa w rozmowie z Super Expressem. Nie chcę mieć nic wspólnego z tym człowiekiem, bo się go masakrycznie wstydzę i postawiłem mu warunki naszego ewentualnego kontaktu, których po dziś dzień nie spełnił w najmniejszym stopniu, dodał syn Górniak, zaznaczając, że nie ma już do ojca żalu. Allan Krupa komentuje nową rodzinę ojca. Wraz z medialnym apelem Dariusza Krupy o odnowienie kontaktów, na Alana spadła jeszcze jedna informacja. Dowiedział się, że jego ojciec ma nową partnerkę i urodziło mu się kolejne dziecko, tym razem chłopiec. Z zakończonego już małżeństwa z Izabelą Adamczyk, którą poślubił w czasie odsiadki, ma jeszcze dwanastoletnią dziś córkę. Podczas rozmowy z Alanem Krupą nasz dziennikarz Adrian Nychnerewicz zapytał go także o to, jak przyjął wieści, że urodził mu się braciszek. Nie mam brata, siostry, czy kogokolwiek, kogo on sobie zrobi. Nie jest to moja rodzina. Dla jasności mam czterech członków rodziny, mamę, brata Wiktora, mamę chrzestną i ukochaną, odpowiedział Allan.